wam tak. Kontrowersyjna technologia m R N A. Wiecie Państwo, że na podstawie tej technologii były wytwarzane szczypawki, tak? Jest teraz ukierunkowana na zwierzęta gospodarskie, rozumiecie? Najpierw tutaj na nas, a teraz idzie to na zwierzęta gospodarskie w Stanach Zjednoczonych. I co się takiego wydarzyło, jak ja to czytałem, nie, po prostu nie mogłem w to uwierzyć. Więc pięć stanów w Stanach Zjednoczonych wprowadziło ustawy zabraniające terapii genowej lub technologii m R N A w produkcji mięs lub wymagających pełnego ujawnienia na opakowaniu. Po prostu. Ta technologia, którą byli, byliśmy jakby no, szczepieni, tak? Przenosi teraz, jest wprowadzana dla zwierząt i pięć stanów amerykańskich zgłosiło nowe ustawy w związku z tym. Co najmniej pięć stanów wprowadziło ustawy ograniczające stosowanie kontrowersyjnej technologii m R N A lub terapii genowych u zwierząt gospodarskich lub żądają pełnego ujawnienia konsumentom informacji na opakowaniu produktów, że y, taki zastrzyk to zwierzę dostało. Stany Zjednoczone, y, przepraszam, Stany w Stanach Zjednoczonych, te pięć stanów, rozważające, rozważają w ogóle ustawodawstwo y, zabraniające lub ograniczające używania tego, to jest Dakota Północna, Tennessee, Arizona, Idaho i Missouri. W ustawie w Idaho, House Bill, to jest sto pięćdziesiąt cztery, uznają w Idaho to za wykroczenie dla każdego, kto dostarcza lub podaje szczepionkę przy użyciu technologii m R N A do użytku osób, dla osób, dla ludzi lub jakiegokolwiek innego ssaka, ssaka w tym stanie. Czy Państwo rozumiecie? Oni zabraniają używania tego pod groźbą kary na terenie stanu Idaho. W Arizonie, Arizona House Bill dwadzieścia siedem sześćdziesiąt dwa wymaga rzucającego się w oczy oznakowania, czyli tam znowu jest zarządzenie, że jeżeli ktoś to zastosuje w stosunku do zwierzęcia, wymagane jest rzucającego się w oczy oznakowanie wszystkich produktów wodnych, zwierzęcych lub drobiowych, które otrzymały szczepionki m R N A i zabrania się tych, no, kwalifikowania tych produktów jako ekologicznych. W tym stanie jest tak. W Tennessee, to jest House Bill zero zero dziewięć dziewięć, zmienia się istniejące prawo, House Bill to jest, to jest ta ustawa o numerze, aby zmienia, zmieniające się ustawodawstwo, aby zakazać produkcji lub sprzedaży żywego inwentarza lub mięsa zawierającego m R N A, szczepionki lub materiały szczepionkowe bez widocznej etykiety, że takie składniki znajdują się w produkcie. Czyli w Tennessee, jeżeli ktoś to zastosuje, musi widocznie napisać na opakowaniu, że zastosował to, że zwierzę jest zaszczepione tą, tą szczepionką. W północnej Dakocie ustawodawcy y, z, złożyli wniosek, tak zwany S B dwa trzy osiem cztery, który ma na celu zakazanie stosowania szczepionek m R N A u ludzi i wprowadzenie kary dla każdego, kto złamie zakaz. Tak jest w północnej Dakocie. Wniosek S B dwadzieścia trzy osiemdziesiąt cztery.
Reprezentant stanu Missouri, Holly Jones, republikanin, jest głównym sponsorem ustawy wymagającej etykietowania wszystkich produktów mięsnych zwierząt gospodarskich zawierających potencjalne produkty terapii genowej, te m R N A. Oznaczamy wszystko na całym świecie, on mówi, jakby do wszystkich. Oznaczamy, że jest bez G M O, oznaczamy, że jest G M O, oznaczamy karmione trawą, oznaczamy, że y, nie zastosowano żadnych antybiotyków, bo oznaczamy tak produkty, u nas też w Polsce i tam również. Oznaczamy produkty wyprodukowane w zakładzie zawierającym orzechy, no bo to y, ktoś tam może mieć alergię, y, powiedział Jones, więc dlaczego nie mamy y, oznaczać produktów, jeżeli ktoś używa y, tych y, szczepionek w stosunku do, do zwierząt, tak?